Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Rowerowych Porad. Dziś opowiem Wam o tym, jak zamontować i jak zdemontować tarcze hamulcowe w rowerze. Mamy dwa systemy mocowania tarcz hamulcowych do piasty. Pierwszy z nich jest to mocowanie na sześć śrub, oznaczane również symbolem I S. No i mamy tutaj sześć śrubeczek na tarczy. Drugi system wprowadzony przez Shimano jest to system centerlock. Na wielowypust odkręcamy go kluczem wielowypustowym. Za chwilkę opowiem Wam w szczegółach, jak to wygląda. I zanim zabiorę się za demontowanie tarczy, czy później zamontowanie, powiem Wam jeszcze o jednej rzeczy. Podczas operowania tutaj przy tarczy nie, najlepiej nie dotykać palcami e, powierzchni roboczej tarczy, czy wewnątrz, czy z zewnątrz. Ja będę się starał tutaj tak uważać, żeby tej tarczy nie zatłuścić. I zacznę od systemu Shimano centerlock. Jest on mocowany no, na taki właśnie nakrętkę wielowypustową, którą odkręcamy zwykłym, tradycyjnym kluczem do kaset, też do, do bębenka Shimano. Bardzo fajna sprawa z tego względu, że no, mamy jeden klucz do kasety, jeden klucz do, do tarcz hamulcowych, także nie mnoży się nam te, te, nie mnożą się nam te klucze w warsztacie. Wsuwam klucz tak, żeby osadził się tutaj dobrze i przeciwnie do ruchu wskazówek zegara o, odkręcam. Zeszła nakrętka. Nakrętka troszeczkę przypomina tą na kasecie. Oczywiście no, do kasety jej się nie użyje. No i tarcza jest już zdjęta. I teraz, jeżeli będziecie chcieli zamocować, znaczy tą tarczę, którą zdjęliście, po prostu ją przeczyścić, jakimś odtłuszczaczem podtraktować, zobaczyć, czy nie jest nigdzie krzywa, czy nie jest zużyta. A warto tutaj piastę, tutaj ten system, właśnie ten wielowypust, przeczyścić dokładnie, żeby nigdzie nie był brudny, żeby nigdzie tutaj nie było żadnych zadziorów, żadnych jakichś odstających elementów, tak żeby on tutaj ładnie nam się wyczyścił. I zakładając tarczę, zakładamy ją napisami na zewnątrz. Na tarczy też jest naniesiona, na tarczy jest naniesiona strzałeczka, która informuje nas o kierunku, w jakim koło powinno się kręcić, ale wystarczy, że nałożycie ją napisami na zewnątrz i wszystko będzie dobrze. No i teraz nakręcam na razie dłonią nakrętkę, delikatnie z czuciem. Tutaj nic się nie powinno z tarczą dziać, w sensie, że nie powinna się przekrzywić, ale lepiej robić to na początku właśnie delikatnie dłonią, tak żebyśmy byli pewni, że tarcza jest w prosty sposób zamocowana.
No i teraz biorę klucz i tym razem zgodnie z ruchem wskazówek zegara wkładam klucz, mocuję go i dokręcamy. Tutaj producent zaleca około czterdziestu niutonometrów. Jeżeli nie macie klucza dynamometrycznego, no to trzeba z czuciem mocno, oczywiście nie, nie uwieszać się na kluczu, ale mocno dokręcić. No i gotowe, tarcza jest już zamontowana. Ok, teraz przechodzę do montażu, demontażu tarczy na sześć śrub. E, tutaj jeszcze dodam taką drobną uwagę, że podczas zabawy tutaj z taką tarczą uważajcie na to, że wszystkie elementy tutaj, te ranty są dość ostre i no, warto na to uważać z tego względu, że można się w bardzo łatwy sposób skaleczyć, co mi się właśnie przed chwilką zdarzyło, no ale to powierzchowne na całe szczęście tylko uszkodzenie skóry. W każdym razie sześć śrub. Z sześcioma śrubami wygląda sprawa tak, że jeżeli chcemy taką tarczę odkręcić, to po pierwsze odkręcamy każdą z tych śrub po ćwierć obrotu na początek i po drugie odkręcamy je naprzemiennie. Dlaczego tak robimy? Robimy tak z tego względu, że tarcza, kiedy no jest, jest na kole, kiedy hamujemy, ona się, że zaraz odkręcę, tylko Wam opowiem. Ona się, no, po prostu podczas hamowania potrafi lekko przesuwać, chociażby tutaj luz jest niewielki, nie ma takiej super możliwości ruchu, no ale jednak potrafi się lekko ruszać. Jeżeli zdarzy się taka sytuacja, że tarcza będzie maksymalnie skręcona w jednym kierunku, będzie się opierać o ścianki śrub, no to odkręcając jedną taką śrubę bez poluzowania pozostałych, może się tak zdarzyć, że będziemy gwintem szorować po tarczy, no i uszkodzimy gwint w śrubie, śruba będzie już nie do użytku. Także każdą z tych śrub po jedną czwartą obrotu poluzowujemy i robimy to naprzemiennie z tego względu, żeby było równomierne, równomierne, żeby, no, żeby nie było jakiegoś większego nacisku na, na przykład z jednej strony. Jak już delikatnie poluzujemy każdą z tych tarcz, no to można teraz śmiało się zabrać za odkręcanie, chociaż też nie polecam odkręcać każdej śruby do końca, tylko też powiedzmy do połowy wykręcić i się tutaj o cały czas naprzemiennie, pamiętając o tym, żeby tak robić. I tak jak w przypadku mocowania tarczy na centerlock, czyścimy dokładnie tutaj powierzchnię mocowania na piaście, czyścimy dokładnie tarczę jakimś odtłuszczaczem i jeżeli już tarczę mamy i tutaj tą powierzchnię mamy gotową, zakładam tarczę. Najlepiej jest to robić kładąc koło na ziemi. No, mi będzie wygodniej pokazać Wam to w pozycji pionowej.
I oczywiście zakładamy tak, żeby też było napisami na zewnątrz, żeby strzałka pokrywała się z kierunkiem ruchu koła. I teraz delikatnie wkręcam śruby. Tutaj też robi się to naprzemiennie. I na śruby najlepiej, aby był nałożony klej do gwintów. Tutaj widzicie go w niebieskim takim kolorze. Są różne kleje, chociażby firmy Loctite. Chodzi o to, żeby tutaj nie luzowały się nam te śruby z tego względu, że działa na nie naprawdę duża siła podczas hamowania. No i dokręciłem śruby. Nie zrobiłem tego do końca, także mam tutaj jeszcze luz, ale już prawie, że są te śruby wkręcone. No i dlaczego to zrobiłem? Teraz podczas już finalnego dokręcania trzeba tarczę delikatnie przytrzymać zgodnie z ruchem wskazówek zegara, czyli tak jak mamy strzałkę pokazującą kierunek, to my to robimy w przeciwnym kierunku. Trzymamy tę tarczę i dokręcamy teraz śruby, oczywiście robiąc to nadal naprzemiennie, tak żeby nam się tutaj ta tarcza równomiernie dokręciła. Nie robię teraz jeszcze tego z pełną mocą, no ale już tak, aby złapało. Robi się tak z tego względu, że tarcza później podczas hamowania ona będzie podążała naturalnie w tym kierunku i chodzi o to, żeby no nie oparła nam się o śruby w drugą stronę. Ok, teraz każdą z tych śrub jeszcze dokręcę. Tutaj ten moment dokręcania, moment obrotowy nie jest jakiś szczególnie duży, to jest od czterech do sześciu niutonometrów, także też warto oczywiście zrobić to kluczem dynamometrycznym. Natomiast jeżeli takiego klucza nie macie, to z czuciem, ale nie trzeba tego wcale robić jakoś bardzo mocno, tak żeby niczego nie urwać. Sprawdźcie dokładnie też, jak dokręcicie, to sprawdźcie jeszcze raz dokładnie, czy aby na pewno każdą dokręciliście. Mi się kiedyś, co prawda nie w rowerze, ale w samochodzie zdarzyło, że z tych czterech śrub jednej nie dokręciłem. Jak się to skończyło, nie będę już opowiadał, ale od tego czasu sprawdzam zawsze dwa razy, czy wszystko jest dokręcone. No i gotowe. No i na koniec Shimano Centerlock czy sześć śrub. Jak mocować tarczę? Tutaj ja nie za bardzo chciałbym rozstrzygać tego pojedynku. Według mnie oba mają swoje wady i zalety. I na pewno sposób mocowania będzie determinowało to, jaki mamy system mocowania w piaście. Oczywiście można kupić sobie adapter, jest dostępny, który umożliwi do piasty z Shimano Centerlock, umożliwi założenie tarczy na sześć śrub. Aczkolwiek no tutaj też pytanie, czy te adaptery, czy to jest w ogóle sens używać e, takich adapterów. Ja już to też w to, w ten, w to nie wnikam, w każdym razie są takie adaptery dostępne.
Jeżeli chodzi o Shimano Centerlock, no to tutaj po pierwsze tarcza jest mocowana równomiernie, znaczy nasuwamy ją tylko za to, że ona jest dobrze założona, to, że nie będzie miała jakichś problemów z przesuwaniem się, z pracą dba wielowypust. Mocujemy ją tylko nakrętką. Naszym zadaniem jest tylko to, aby wkręcić to wszystko prosto, żeby nigdzie się tarcza nie przekrzywiła, żeby nakrętka weszła równo w gwint. Dobrze dokręcamy i to jest naprawdę, tak naprawdę wszystko, co mamy do zrobienia tutaj w przypadku Centerlocka. Natomiast tak jak widzieliście, ze sześcioma śrubami nie jest to może żadna tam wielka sztuka serwisowa, no ale już trzeba zadbać o to, żeby śruby były pokryte tym klejem do gwintów. Musimy zadbać o to, żeby była wkręcana równomiernie, zostawić tam jeszcze, znaczy przesunąć ją podczas przykręcania w odpowiednią stronę. No, jest zawsze troszeczkę większe ryzyko, że nie uda nam się jej idealnie tak jak trzeba dokręcić, no ale jeżeli będziecie robić to spokojnie, nie spiesząc się, bez nerwów żadnych, to na pewno się to też dobrze uda dokręcić. I mówi się, że tarcze pod Shimano Centerlock są droższe od tych na sześć śrub. Sprawdziłem to, różnice nie są jakieś duże, to jest rzędu pięciu do piętnastu złotych w zależności od wielkości tarczy. Jest ta różnica cenowa, także nie jest to żaden, jak dla mnie, argument nad dylematem, który system mocowania wybrać. Jeżeli chodzi o sześć śrub, na pewno tych tarczy jest więcej, jest dużo więcej producentów, którzy produkują w tym systemie tarcze. Tutaj idą sobie dwa standardy równolegle i ciężko zdecydować, który jest lepszy, jak już samo Shimano też robi tarczę pod ten drugi system. No i mam nadzieję, że w łatwy i klarowny sposób pokazałem Wam, jak sobie radzić z tarczami hamulcowymi. Ja na pewno dalej pociągnę temat hamulców tarczowych. Będę opowiadał o tym, jak je zamontować, jak wyregulować, jak odpowietrzyć. Cały tutaj ten pakiet na pewno dla Was w tym roku przygotuję. A tymczasem dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się, hej!